Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Jak dobrze wiecie, Eqst lubi co jakiś czas wprowadzić jakieś nowości, a zawsze jak jakieś wychodzą, to ja staram się o nich coś nagrać na ten kanał, abyście mogli się bliżej z nimi zapoznać. I teraz nie będzie inaczej. Chcę Wam przedstawić nowe dresy Equesta. Dresy to chyba najwygodniejsze ubranie do stajni, kiedy nie planujemy jazdy. Nie krępują ruchów podczas prac stajennych, można założyć pod nie dowolną ilość warstw i nadal czuć się komfortowo, a w dodatku zwykle dobrze się w nich wygląda. Eqst już od długiego czasu ma w ofercie piękne komplety dresowe, a w ostatnim czasie oferta kolorystyczna poszerzyła się o nowe barwy, nową paletę barw. Został również delikatnie zmieniony design, ale nie martwcie się, jakość pozostała ta sama. A za chwilkę opowiem Wam troszeczkę więcej. Myślę, że na samym początku warto zaznaczyć fakt, iż kolekcja jest skrojona tak, aby pasowała zarówno na mężczyzn, jak i na kobiety, czyli jest to krój unisex. Nowe bluzy mają lekko asymetryczny kaptur oraz tym razem nie znajdziecie przy nich sznurka. Jak widzicie tutaj ja mam tą bluzę na sobie i ten kaptur tu troszeczkę inaczej się prezentuje i faktycznie nie ma sznurków. Standardowo na bluzie znajduje się duża, pojemna kieszeń typu kangurka oraz piękne złote logo Equesta. Spodnie oraz bluza są wykonane z elastycznej, bawełnianej dzianiny, która jest wysokiej jakości, przez co doskonale znosi trudy życia w stajni. W spodniach znajdziecie dwie pojemne w kieszenie, w których zmieści się telefon, wielka garść smaczków, czy co tam tylko zechcecie. A jeżeli zabraknie Wam miejsca, to oczywiście możecie dokupić sobie nerkę albo worek, ale to już temat na inny odcinek. Przejdźmy teraz do rozmiarów i kolorów. Bluzy znajdziecie w rozmiarach od X X S do X X L, a spodnie od X X S do L. Tym razem czekają na Was całkowicie nowe, urocze i urzekające kolory. Na stronie możecie dorwać komplet miętowy, jasnofioletowy, kaki oraz szary. Moimi osobistymi ulubieńcami są te przygaszone pastele, czyli ten jasnofioletowy oraz miętowy. Bardzo mnie cieszy, że kolorystyka tych bluz i spodni się cały czas poszerza o nowe odcienie, ponieważ dosłownie jestem od nich uzależniona. Noszę je w domu, noszę je w stajni, czasem nawet wychodzę w nich na miasto, więc jest to naprawdę coś bardzo uniwersalnego, wytrzymałego i pięknego. Także jeśli jesteście zainteresowani kupnem tych bluz albo innych rzeczy z asortymentu Equesta, to koniecznie pamiętajcie o kodach waszych ulubionych influencerów Equesta.
Wystarczy, że wejdziecie do nich na przykład na Instagrama, znajdziecie ich kod, jak on wygląda, przepiszecie w okienko, w którym e, wpisujecie zamówienie i już macie dziesięć procent rabatu na cały asortyment marki Eqst, więc myślę, że warto. No dobrze, mam nadzieję, że filmik mm, objaśnił Wam, jak ta nowa kolekcja się prezentuje. Napiszcie koniecznie, który kolor podoba Wam się najbardziej. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupkę Equesta. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia.